Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, jak będzie się rozwijała ta relacja? I to jest bardzo dobre pytanie, aby nie marnować swojego czasu w razie nieodpowiedniej dla nas osoby. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, umiarkowanie. Co wychodzi naprzeciw? As pentakli. Wynik, odpowiedź, rana. Król kielichów. Dołożę kartę. Król buław. Dołożę kartę. As mieczy. Dołożę kartę. Rycerz kielichów. Na spodzie talii jest karta As kielichów. I to może być tło czytania. To jest miłość duchowa i wartościowy partner. Sedno, umiarkowanie. To jest powściągliwość, umiar, wewnętrzna dyscyplina. Człowiek jest cierpliwy, opanowany, bo chce coś osiągnąć. Tu jest jakaś stabilizacja, ale brak namiętności. Umiarkowanie pokazuje kobietę, ratowniczkę, sanitariuszkę, która niesie pomoc. To jest przyjaźń i raczej nic ponadto. Powiem językiem kolokwialnym. Tutaj są takie flaki z olejem i po czasie ten olej wyleje się. To jest takie dostosowanie się do okoliczności, do zasad tego króla kielichów czy króla buław. A nas tym wszystkim może zabraknąć. Potrzebna jest zmiana myślenia. Należy spojrzeć na sytuację z innej perspektywy. Należy postawić na swój rozwój osobisty, pokonać lęk i mieć wiarę we własne możliwości. Obiektywnie spójrz na tą relację i zastanów się, gdzie jesteś w tej relacji. Co wychodzi naprzeciw? As monet. To są pieniądze, dobra sytuacja finansowa, spłata, wypłata, zapłata. A tak naprawdę to jest przeciągnięcie sprawy na swoją korzyść. Przeciąganie sytuacji, aby trwała tak jak jest. Tutaj jest konieczność zmiany dotychczasowego trybu życia. Tutaj jest takie Powodzenie, ale które nie przynosi szczęścia. To jest błędna decyzja. Błędna decyzja partnera, czy jakichś pieniędzy, czy umowy. Wynik, odpowiedź, rada, król kielichów, król buław, as mieczy i rycerz kielichów. Przede wszystkim to jest pomoc. Też jest ważne ojcostwo. Patrząc na króla buław i rycerza kielichów, to mowa jest o przyjaźni, która może być przez niego wykorzystana, więc to żadna przyjaźń. Pokazany jest mężczyzna, który jest niedojrzały. Zainteresuj się swoim duchowym rozwojem. Dwaj mężczyźni, król kielichów i król buław, pomylili zauroczenie z miłością. Tu jest dużo empatii, jest opiekuńczość, ale to jest przyjaciel. Do łóżka nie chodzi się z przyjacielem. Potrzebny ci jest duży dystans do siebie i do tej sprawy. Nadmierne zaufanie, miękkość czy wrażliwość może ci zaszkodzić. Ja tych dwóch króli widzę jako amantów. Król kielichów może odwzajemnić miłość, ale to może potrwać latami. I nie wiem, czy nie marnujesz dla niego swojego cennego czasu, życia. Trafi się ktoś nowy i lepszy. Król buław nie odwzajemni uczucia. Przy nim jest as mieczy i rycerz kielichów. Król buław jest wygodny. Chce, aby mieć wygodę, aby kobieta zapewniła jemu wygodę. Ten król buław jest niedojrzałym mężczyzną. Nie wchodzi się w związek z niedojrzałym mężczyzną. To jest duże dziecko. On zamęczy kobietę. To jest romantyk z dużymi kaprysami, zachciankami. A tak zachowuje się dziecko i niedojrzały mężczyzna. Podejmij działanie dla swojego rozwoju osobistego. Bo jak stoisz, to rowy robisz. Pokazała się tutaj kobieta, która podkłada się mężczyźnie, nie bacząc o nic, o nikogo i swoją reputację. Ty go za bardzo chcesz, więc wiadomo, że z nim związku nie zbudujesz, bo tutaj nie ma żadnych fundamentów do budowy związku. Tutaj też jest jakiś ważny aspekt dziecka czy dzieci. Raczej na tym trzeba się skupić.
Bo ja tutaj nie widzę przyszłości z tym królem buław. Patrząc na asa mieczy, to będzie polemika, dyskusja. Należy dojść do istotnego wniosku po okresie błądzenia, swoich błędów partnerskich, złej komunikacji. I należy zrozumieć swoją sprawę. Należy zrozumieć swoją postawę. I tego Ci życzę. Pozdrawiam, dbaj o siebie. Tutaj jest kosmos z tym królem buław. Jeżeli film podobał Ci się, to daj palec w górę albo w dół, jeżeli film Ci się nie podobał. Zapraszam również do komentarzy, bo Twój komentarz pomoże zrozumieć innej osobie, a Ty możesz przeczytać czyjś komentarz i ten komentarz może być pomocny, Tobie pomocny. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.